Żeby wyspa była atrakcyjna dla zewnętrznego klienta. Hotel był jedną z atrakcji.
Czyli dla turysty, bo zewnętrzny klient to jest po prostu turysta.
Tak, ale no bo ktoś chce przespać się wreszcie w Ełku na poziomie cztero- czy pięciogwiazdkowym, tak?
Mhm.
Bo do tego trzeba zmierzać. Natomiast cała wyspa oferowałaby usługi nie tylko dla mieszkańców hotelu, ale przede wszystkim dla wszystkich innych, którzy by chcieli ją odwiedzić, bo stanowiłaby rynek ze wszystkimi atrakcjami rynku, czyli pijarnią, lodziarnią, muzeum, może kinem, może masażem, może spa. Co by tam by nie, nie chciało być, kto by nie wykupił lokalu dla usług, ten by tam mógł być po prostu. Tylko że no, jeżeli potraktuje się to jako całość i stworzy te, to małe miasteczko autonomiczne, to będzie ok. Natomiast jeżeli się zbuduje tylko te dwa budynki, to one będą stały, dwa budynki na trawniku.
Czyli jest potrzebna integracja, inaczej nie ma sensu.
Nie, chodzi o skalę.
Mhm.
Skalę, tak? Czy planuje się mikroskalę i to będzie kosztowało piętnaście milionów naprawa, czy ma-, makroskalę i będzie kosztowała sto.
Mhm. Mhm.
Nie? Tylko że to, ta makroskala wymaga też bardzo szerokich uzgodnień, czyli wielu, wielu konsensusów, tak? I właściciel, i miasto, i jakieś tam urzędy, decyzje, jakieś uzgodnienia, tego jest dużo, nie? No i na końcu ktoś musi za to wszystko zapłacić. Tak? Czyli muszą być jeszcze fundusze unijne, <laughs> które to sfinansują przynajmniej w pięćdziesięciu procentach, no bo to będzie bardzo długi okres amortyzacji.